Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Kariery, ale o tym jeszcze będziemy rozmawiali.
Jesteśmy w ośrodku wypoczynkowym Leśne Ustronie w Zamrzenicy, a nasza tutaj obecność spowodowana jest tym, że odbywał się tu obóz młodzieżowych drużyn pożarniczych z terenu naszego powiatu i tak się stało, że Szymon Woźniak, który jest naszym pupilem, naszym ulubieńcem, naszym mistrzem, no bo jak inaczej można powiedzieć o kimś, kto zdobył już kilka tytułów mistrza Polski, juniorów, młodzieżowych, seniorów, par klubowych, który jest jednym z najlepszych naszych żużlowców w naszym kraju, w najlepszej lidze jeżdżący i który osiągnął w tej chwili największy sukces ku naszej radości, awansował do cyklu Grand Prix na żużlu, czyli walki o tytuł mistrza świata w roku 2024.
Chciałbym jeszcze Was na początek zapytać, jak się podobał Wasz obóz? Pogoda dopisała? Zmęczeni. No, ja w takim wieku na obozie o tej godzinie też bym był zmęczony. Nie, to sami grzeczni, ambitna młodzież widzę. Na pewno wieczory były spokojne, 22, trzecia nocna, tak? Trudno, 23, już tam ostatni rząd trochę starszy, 23, młodzież 22, starsi 23, ale wszyscy grzeczni. Wszyscy grzeczni. Ja to znam, ja zacząłem właśnie uprawiać sport w wieku 7 lat, także bardzo wcześnie, ale no wycieczki szkolne też się jeszcze załapałem, wiem jak jest. Też jeździłem na zgrupowanie nad jeziora, także
Jesteśmy z niego dumni.
Your math isn't really math. In fact, it's not math at all. So let's not call it math. Let's just say that we did something else but math. 'Cause I don't know what that's supposed to be. But let's agree it isn't math.
Cześć, nazywam się Szymon Woźniak, mam 30 lat. Jestem jednym z czołowych polskich żużlowców, startuję w najlepszej lidze żużlowej świata, czyli w polskiej PGE Ekstralidze. I pochodzę z Tucholi, aktualnie reprezentuję barwy Stali Gorzów. W ostatnim czasie wydarzyło się coś pięknego w mojej karierze, czyli po 23 latach treningów, starań i bardzo, bardzo ciężkiej pracy mojej, jak i całej mojej rodziny i otoczenia, awansowałem jako stały uczestnik do cyklu indywidualnych mistrzostw świata 2024, czyli będę w przyszłym roku reprezentował nasz kraj właśnie w Grand Prix. No było to od wielu, wielu lat, praktycznie od siódmego roku życia, odkąd zacząłem jeździć na żużlu. Było to jedno z moich największych marzeń, żeby w tym cyklu się znaleźć i chociaż na początku to marzenie się wydawało bardzo odległe i wręcz można powiedzieć czasami poza moim zasięgiem, to nie zważając jakby na opinię, pracowałem, starałem się bardzo robić wszystko krok po kroku coraz lepiej, żeby być bliżej, coraz bliżej z sezonu na sezon tego swojego marzenia i trochę czasu mi to zajęło, tak jak wspomniałem, tak naprawdę 23 lata, ale w końcu w tym wymarzonym cyklu się znalazłem i będę miał przyjemność reprezentować barwy naszego kraju właśnie na tej międzynarodowej arenie, która jest już najwyższym szczeblem, jeżeli chodzi o sport żużlowy. Tak jak wspomniałem, Jestem rodowitym tucholaninem, pochodzę z Tucholi, mieszkałem w Tucholi przez 15-16 lat, potem już no, z racji wykonywania mojego zawodu, można tak powiedzieć, musiałem przeprowadzić się do Bydgoszczy, ale można powiedzieć od najmłodszych lat, odkąd rozpocząłem starty na mini żużlu w Plaskoszu koło Tucholi, na takim amatorskim minitorze, zostałem objęty wsparciem starostwa powiatowego, Tucholskiego Starostwa Powiatowego i ta współpraca trwa już nieprzerwanie przez wiele, wiele lat. Ciężko nam się doliczyć już jak długo, ale naprawdę długo. I jest mi niezmiernie miło, że jeżdżąc już na arenie ogólnopolskiej i międzynarodowej, cały czas mogę się tym pochwalić, że wspiera mnie właśnie samorząd, z którego pochodzę, że nikt o mnie nie zapomniał, że cały czas mnie wspierają, a ja nie zapomniałem o moich korzeniach i Bory Tucholskie zawsze mają miejsce w moim sercu i bardzo lubię do Borów Tucholskich wracać, bardzo lubię w Borach Tucholskich odpoczywać i też mam bardzo duże wsparcie wśród właśnie kibiców pochodzących z powiatu tucholskiego. Chciałbym bardzo podziękować za kibicowanie, ściskanie kciuków i chciałbym pozdrowić wszystkich czytelników Tokisa.
Your math isn't really math. Fact, it's not math at all. So let's not call it math. Let's just say that we did something else but math. 'Cause I don't know what that's supposed to be, but let's agree it isn't math.